<gasps> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może mi pan wytłumaczyć, dlaczego pan wszedł do mojego domu bez w ogóle pytania i dlaczego tym samochodem pan jeździł po wsi i mnie śledził?
Ja od razu powiem tak, cała wieś jest zadłużona, przyjechałem pobrać opłatę 10 tysięcy złotych.
Przecież ja nie mam długów, proszę pana, ja mam kredyt, ale to w banku, a nie u jakiegoś, kim pan w ogóle jest.
Ale mnie to nie interesuje, cała wieś jest zadłużona, przyjechałem wziąć 10 tysięcy złotych lub coś innego.
To co, ja mam miesięcznie 10 tysięcy złotych płacić wam za to, że ja na wsi mieszkam?
Nie, dwa razy do roku.
To 20 tysięcy rocznie, wie pan, ile to jest pieniędzy?
Wiem.
Proszę pana, no nie, no tak, nie, no tak nie będzie, no ja nie będę, ja zgłoszę to na policję w takim razie.
Mało. No, policja tu nic nie pomoże.
No to jak przyjadzie, no to zobaczymy, jak antyterroryści przyjadą albo coś i pana zaraz zawiną.
Oj, wątpię.
Proszę pana, od kogo pan jest, da się dogadać z tym szefem, że mi ja jako jedyny nie płacił na wsi? Mnie nie interesuje, jeździ ta se po innych ludziach, rób ta co chce ta, ale nie do mnie.
Powiem panu tak. Płaci pan, czy nie?
A co jak nie? To co mi zrobisz?
No, to się pan przekona, jak nie.
Proszę pana, ja mam nagranie, jak pan wszedł mi do domu, przecież pan możesz pójść siedzieć, dzisiaj nawet zawiozę nagrania i...
No, to tak samo dzisiaj nawet jak pan sobie pojedzie, to dzisiaj nawet mogę panu spalić wszystko, co pan ma.
<laughs> No nie wiem, to groźba?
Nie. Ja tylko tutaj przyjechałem po pieniądze. To jest moje zadanie.
Proszę pana, ja nie mam 10 tysięcy, panu... A może być u mnie akurat 10 tysięcy raz do roku, a nie 20, no proszę pana, no i... Ja nie chcę mieć spalonego gospodarstwa, to ja nie pójdę nigdzie nic zgłosić, jak mnie tak zastraszacie.
Każdy płaci tyle samo i tyle.
Czyli 20 tysięcy do roku? Co ile?
No, co pół roku mniej więcej.
Kto... Dobra. Ja panu mogę dać za to... No nie wiem, pewnie był pan w domu, to już pan sobie przeszukał dom.
Tak.
I co?
No nic tam wartościowego nie ma.
Wiem, bo ja ogólnie nie mam pieniędzy. A co jeżeli na przykład ktoś nie ma pieniędzy, żeby zapłacić, tak jak ja?
No to wtedy dzieje się to, co mówiłem.
Czyli spalacie dobytek całego życia, czyli u mnie gospodarstwo, dom i wszystko.
Albo po prostu sobie to bierzemy w zamian.
Jak możecie sobie wziąć w zamian? Przecież to trzeba pójść i gdzieś legalnie to przepisać. To jak możecie sobie wziąć w zamian?
My mamy takie osoby, że to wszystko w jeden dzień może się zmienić na nasze.
Aha.
No to nie wiem. Dobra, nie będę z panem tu dyskutował, bo widzę, że to chyba do niczego nie doprowadzi. Proszę pana, ja mogę panu dać za te 10 tysięcy, on jest może troszeczkę więcej warty, bo to jest kolekcjonerski. On może jest, proszę pana, nawet 20 być warty i to bym miał już spokój na rok tego esioka, bo tutaj wie pan co to jest. To jest zabytek, to nie jest używany traktor, tylko to jest zabytek, to dlatego to tyle będzie warte.